Puchary, odznaczenia, nagrody oraz sentymentalny mecz wspomnień. Wisan Skopanie w bardzo uroczysty sposób uczcił 70-lecie działalności klubu. Jubileusz był okazją, by przypomnieć historię klubu sportowego oraz największe sukcesy. Dla wielu osób związanych z Wisanem Skopanie była to także okazja do spotkań i wielu wspomnień. Powstanie klubu sportowego w miejscowości Skopanie związane jest z rozwojem i działalnością fabryki firanek Wisan. Nie brakowało tam młodych pracowników, którzy chcieli się integrować i realizować swoje sportowe pasje. To sprawiło, że w 1955 roku powstał klub sportowy, który pierwotnie nazywał się Włókniarz. Pierwszym prezesem został Antoni Zieliński.
Działalność zapoczątkowała sekcja tenisa stołowego. Osiągaliśmy w niej duże sukcesy, zwłaszcza drużyna żeńska. Były też sekcje piłki siatkowej mężczyzn i kobiet w latach 60. i 70. Fajną kartę zapisała też sekcja lekkoatletyki. Mieliśmy w naszej drużynie mistrzynię Polski juniorów w rzucie oszczepem, panią Zofię Solarską, czy pana Władysława Ślęzaka, który zwyciężył w mistrzostwach województwa w biegu na 1500 metrów z przeszkodami w kategorii junior, ale oczywiście tą najpopularniejszą sekcją jest sekcja piłki nożnej, która jako jedyna przetrwała do dnia dzisiejszego.
Swego czasu też piękna historia, taki wiodący klub sportowy, można powiedzieć, na terenie tutaj tej części Podkarpacia, prawda? I piękne, piękne, piękne momenty w historii klubu i piękne momenty w historii gminy. Niewątpliwie duży wkład w kształtowanie się, w rozwój tutaj gminy Baranów Sandomierski.
Pod obecną nazwą klub ze Skopania działa od 1988 roku. Jubileusz zorganizowano z dużym rozmachem i połączono go z piknikiem rodzinnym dla mieszkańców. Obecnie seniorzy Wisanu Skopanie grają w A-klasie, ale w przeszłości także piłkarze odnosili znaczące sukcesy. Za złotą dekadę Wisanu Skopanie można uznać lata 90. ubiegłego wieku. Prezesem klubu był wtedy Jan Pelczar, a trenerem Kazimierz Serwan.
Udało się wtedy wywalczyć historyczny awans do czwartej ligi. Wtedy też zdobyliśmy po raz pierwszy okręgowy Puchar Polski i graliśmy na szczeblu centralnym rozgrywek pucharowych. Mierzyliśmy się wtedy z Motorem Lublin na przykład. I ostatnio właśnie w tej najnowszej historii też mamy taki podobny sukces. Chłopaki nawiązali do sukcesu starszych kolegów sprzed tych 20 lat. Również zdobyliśmy okręgowy Puchar Polski w 2015 roku. Wygraliśmy z Sokołem Sokolniki w finale. Był tutaj mecz następnej rundy z Kosmosem Nowotaniec, wówczas czwartoligowym też i wygraliśmy 1-0 po golu Marcina Lisa, a dopiero w finale wojewódzkim ulegliśmy trzecioligowej Resovii Rzeszów.
Ta piłka się rozwinęła, także byliśmy w województwie tarnobrzeskim, tym co był, To były mocne drużyny tutaj z tej strony Połaniec, Wisła Sandomierz czy Staszów, to byliśmy taką czwartą drużyną po Siarce Tarnobrzeg, po Stalowej Woli i po Tłokach Gorzyce. Z pomocą zakładu, z pomocą ludzi dobraliśmy taką ekipę, bardzo fajną. Współpracowaliśmy bardzo dobrze z Siarką Tarnobrzeg, gdzie można było tam kogoś wypożyczyć. Oni tu byli zadowoleni, że u nas trenują. Ze Stalą Mielec bardzo dużo piłkarzy było. Ekstra drużyna. 9 lat graliśmy w czwartej lidze, czyli teraz tak jak prawie trzecia, nie? No to poziom już był i komplet ludzi.
Okazją, by zobaczyć w akcji największe gwiazdy Wisanu Skopanie, był mecz wspomnień. Na boisku zmierzyła się obecna drużyna z zespołem oldboyów, którą tworzyli zasłużeni piłkarze. Drużynę legend poprowadził oczywiście trener Kazimierz Serwan, któremu towarzyszył prezes Jan Pelczar. Spotkanie było zacięte i zakończyło się sprawiedliwym remisem 3-3.
Dzisiaj mi się dużo, dużo osób przypomniało, zdarzeń, emocji. Przysiadłem, znaczy stałem cały mecz podczas meczu Oldboyu przy boku trenera Serwana, gdzie wiele, wiele meczy emocjonujących przeżyliśmy zarówno na tym boisku, jak również na wyjazdach, gdzie graliśmy w czwartej lidze, obecnej, można powiedzieć, trzeciej lidze. Na wielu boiskach, zarówno podkarpackiego, świętokrzyskiego, zamojskiego województwa, także wiele, wiele miłych wspomnień.
To było bardzo fajne spotkanie, bo to było spotkanie pokoleń i przede wszystkim ten mecz miał temu służyć, żeby ci zawodnicy, którzy kiedyś występowali w tym zespole, mogli się spotkać, powspominać dawne czasy, które osiągali i wyniki, które osiągali w tym zespole. Spotkanie po latach z prezesami, którzy prowadzili ten klub, również z trenerami, to była czysta przyjemność po naszej stronie, bo powspominać stare, dobre czasy, to było coś.
Było wielu znakomitych piłkarzy, którzy w przeszłości grali w naszym zespole. Był między innymi Mirosław Leszkowicz, odznaczony dzisiaj na scenie przez Podokręg Stalowa Wola. Był Jerzy Biłas, również odznaczony, był Dariusz Leśniowski, był Mariusz Robak, był Paweł Durda, Konrad Pluta, którzy sięgali po okręgowy Puchar Polski sprzed 10 lat.
Odznaczenia wręczyli przedstawiciele Podkarpackiego Związku Piłki Nożnej oraz Podokręgu Piłki Nożnej w Stalowej Woli. Były brązowe, srebrne, złote oraz honorowe odznaki Podkarpackiego Związku Piłki Nożnej. Najwyższe odznaczenia otrzymali Jan Pelczar, Janusz Chynowski oraz Ryszard Furdyna. Były także nagrody przygotowane przez klub, które otrzymali zasłużeni sportowcy, przedstawiciele władz samorządowych, działacze oraz sponsorzy. W sumie w ramach jubileuszu wyróżniono kilkadziesiąt osób.
W gminie jest 4 zespoły. My w tym momencie jesteśmy klubem, który posiada kilka sekcji młodzieżowych. Czy jesteśmy wiodącym? No, ciężko powiedzieć. Stawiamy na rozwój piłkarzy z własnego regionu, z własnego środowiska. Bo tak jak prezes i my podkreślamy zawsze, chcemy współtworzyć historię, ale środowiska, nie jakieś Na większą skalę, tylko w swoim środowisku chcemy się obracać i tutaj propagować kulturę fizyczną.
Myślę, że jesteśmy takim wyjątkowym klubem na mapie gminy. Bardzo mocno stawiamy na szkolenie młodzieży. W naszym klubie występuje w obecnej chwili trzy grupy młodzieżowe oraz oczywiście grupa seniorska. Uczestniczymy w rozgrywkach prowadzonych przez podokręg Stalowa Wola. Chcemy właśnie w ten sposób budować nasz klub, chcemy stawiać na wychowanków, bo właśnie na nich zawsze można polegać, na nich zawsze można liczyć.
Znaczy Skopanie i tutaj okolice, Wola Baranowska, Baranów Sandomierski jest takim miejscem, gdzie faktycznie ta społeczność jest całkiem, całkiem spora, co nie zmienia faktu, że no, powstają nowe wyzwania przed klubami sportowymi, nie tylko przed Skopaniem, ale generalnie, że to młodzież już nie jest tak łatwo zmobilizować do tego, aby chciała uczestniczyć w zajęciach tutaj sportowych, w rozgrywkach. Już tak nie ma takiego animuszu, takiej determinacji i na pewno duże wyzwanie przed tutaj działaczami, przed zarządem klubu, aby podejmować takie działania, które by tą młodzież przyciągały.
By temu wyzwaniu sprostać, Wisan Skopanie ma odpowiednie warunki. Mało który klub na poziomie A-klasy może się pochwalić taką infrastrukturą do trenowania oraz rozgrywania meczów. Przez ostatnie lata władze miasta i gminy Baranów Sandomierski wykonały tu bardzo duże inwestycje.
No, samorząd zainwestował duże pieniądze tutaj przy wsparciu środków zewnętrznych, zarówno przede wszystkim marszałka województwa, jak również Ministerstwa Sportu. Tak jak tutaj widać za nami została zmodernizowana, rozbudowana hala sportowa w Skopaniu, obok stadion też zmodernizowany dosyć znacznym stopniu, razem z trybuną, sztucznym nawodnieniem, odwodnieniem, także no, duże środki zostały tutaj w ostatnich latach zainwestowane.
Poza meczem wspomnień w ciągu dnia zaprezentowały się także zespoły młodzieżowe, a dla dzieci przygotowano turnieje oraz wiele atrakcji. Można było m.in. zakupić klubowe gadżety, a bogaty poczęstunek przygotowały panie z koła gospodyń wiejskich w Skopaniu.
Moja historia w Wisanie rozpoczęła się troszkę dziwnie, bo dzięki temu, że klub na Woli Baranowskiej się rozwiązał, którego jestem wychowankiem, mogłem przejść do klubu sportowego Wisan. I od tamtego momentu nieprzerwanie przez jakieś 10 lat występowałem w barwach Wisanu, przechodząc przez grupy młodzieżowe, trafiając do pierwszej drużyny. Pod wodzą którego trenera Kazimierza Serwana osiągnęliśmy największe sukcesy tego klubu.
Awans się składa wiele czynników. Jeżeli się uda, to oczywiście będziemy się bardzo cieszyć. Natomiast myślę, że jeżeli powiem, żeby nasz klub miał tak bogatą przyszłość, jak ma bogatą historię, to już będzie wszystko dobrze.